Księga Jeremiasza, rozdział pięćdziesiąty pierwszy. Tak mówi Pan. Oto ja wzbudzę przeciwko Babilonowi i mieszkańcom Chaldei wiatr złowrogi. I poślę przeciwko Babilonowi wiejaczy, którzy go przewieją i spustoszą jego kraj, gdy rozłożą się zewsząd przeciwko niemu w dniu niedoli. Niech łucznik nie opada z sił i niech nie nuży się ten, kto jest odziany w pancerz. Nie oszczędzajcie jego młodzieńców, wytępcie doszczętnie całe jego wojsko. Niech padną polegli w ziemi chaldejskiej, a ciężko ranni na jego ulicach. Gdyż nie jest Izrael ani Juda opuszczony jak wdowa przez swojego Boga, Pana zastępów, natomiast ich ziemia pełna jest winy wobec świętego Izraelskiego. Uchodźcie z pośrodka Babilonu i niech każdy ratuje swoje życie, abyście nie zginęli przez jego winę, gdyż jest to czas pomsty dla Pana. On odda mu to, na co zasłużył. Babilon jest złotym kubkiem w ręku Pana, upijającym całą ziemię. Z jego wina piły narody, dlatego też narody oszalały. Babilon padł znienacka i został rozbity. Biadajcie nad nim, weźcie balsamu na jego ból, może da się go uleczyć. Leczyliśmy Babilon, ale nie dało się go uleczyć, zostawcie go. Chodźmy każdy do swojego kraju, gdyż jego sąd niebios sięga i wznosi się aż do obłoków. Pan ujawnił słuszność naszej sprawy. Pójdźmy i opowiadajmy na Syjonie o dziele Pana, naszego Boga. Wyostrzcie strzały, namaście tarcze. Pan pobudził ducha królów medyjskich, gdyż jego plan skierowany jest przeciwko Babilonowi, aby go zniszczyć. Taka jest bowiem pomsta Boga, pomsta za jego świątynię. Podnieście sztandar przeciwko murom Babilonu, wzmocnijcie straż, postawcie warty, wystawcie czaty, bo jak umyślił Pan, tak spełnia to, co powiedział o mieszkańcach Babilonu. Ty, co mieszkasz nad wielką wodą i jesteś bogaty w skarby, nadszedł twój kres. Nić twojego żywota przecięta. Pan zastępów przysiągł na swe życie. Zaprawdę, choćbyś był pełen ludzi jak szarańczy, jednak podniosą przeciwko tobie okrzyk wojenny. Ten, który stworzył ziemię swoją mocą, założył okrąg świata swoją mądrością i swoim rozumem rozpostarł niebiosa. Gdy On wyda swój głos, to szumią wody na niebie, obłoki unoszą się od krańców ziemi. On tworzy błyskawice na deszcz i wyprowadza wiatr ze swoich komór.
Głupi jest każdy człowiek, gdy nie rozumie, że każdy złotnik okryty jest hańbą z powodu bałwana, gdyż oszustwem jest to, co ulał, i nie ma w tym ducha. Są one marnością, robotą wartą śmiechu zginą, gdy przejdzie na nie kara. Innym niż one jest dział Jakuba. On jest bowiem stwórcą wszystkiego, a Izrael jest dziedzicznym jego plemieniem, jego imię Pan zastępów. Jesteś moim młotem, moim orężem wojennym. Tobą miażdżę narody i Tobą niszczę królestwa. I Tobą miażdżę rumaka i jego jeźdźca, i Tobą miażdżę wóz i jego woźnicę. I Tobą miażdżę mężczyznę i kobietę, i Tobą miażdżę starca i dziecko, i Tobą miażdżę młodzieńca i dziewicę. I Tobą miażdżę pasterza i jego trzodę, i Tobą miażdżę rolnika i jego zaprzęg, i Tobą miażdżę namiestników i urzędników. Ale odpłacę Babilonowi i wszystkim mieszkańcom Chaldei za wszystko ich zło, które popełnili na Syjonie, na oczach waszych, mówi Pan. Oto ja wystąpię przeciwko tobie, góro zniszczenia, mówi Pan, która zniszczyłaś całą ziemię, i wyciągnę moją rękę przeciwko tobie i strącę cię ze skał i zamienię cię w górę płonącą. I nie wezmę z ciebie kamienia na narożnik, ani kamienia na, do fundamentów, gdyż będziesz wieczną ruiną, mówi Pan. Podnieście sztandar na ziemi, zadmijcie na rogu między narodami, wyznaczcie przeciwko niemu narody, wezwijcie przeciwko niemu królestwa Ararat, Minni i Aszkenaz. Wyznaczcie przeciwko niemu dowódcę. Sprowadźcie rumaki jak włochatą szarańczę. Wyznaczcie przeciwko niemu narody królów medyjskich, ich namiestników i wszystkich ich urzędników i cały obszar ich władztwa. Trzęsie się ziemia i drży, gdyż spełnia się plan Pana dotyczący Babilonu, aby obrócić ziemię babilońską w pustynię bez mieszkańców. Przestali walczyć rycerze Babilonu, siedzą w warowniach. Siła ich wyczerpała się, zniewieścieli. Podpalone są jego siedziby, złamane jego zawory. Goniec biegnie za gońcem, zwiastun za zwiastunem, by donieść królowi babilońskiemu, że jego miasto zdobyte ze wszystkich stron, że brody są obsadzone, bastiony spalone, a wojownicy zdjęci strachem.
Albowiem tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Córka babilońska jest jak klepisko w czasie, gdy się je ubija. Już wkrótce, a przyjdzie dla niej czas żniwa. Pożarł mnie, zniszczył mnie Nebukadnesar, król babiloński. Odstawił mnie jak puste naczynie. Pochłonął mnie jak potwór, napełnił mną swój brzuch. Wypędził mnie z mojej rozkosznej ziemi. Gwałt mnie zadany i mój upadek niech dotkną Babilon. Tak, niech powiedzą mieszkańcy Syjonu. Moja krew na mieszkańców Chaldei. Tak niech powie Jeruzalem. Dlatego tak mówi Pan. Oto ja poprowadzę twoją sprawę i dokonam pomsty za ciebie. Wysuszę jego morze i sprawię, że wyschną jego źródła. I stanie się Babilon kupą gruzów, siedliskiem szakali, miejscem grozy i gwizdania, bez mieszkańców. Będą ryczeć razem, jak lwy, warczeć, jak lwie szczenięta. Gdy się rozochocą, przygotuję dla nich ucztę i upiję ich, aż pomdleją i zasną snem wiecznym, z którego się nie obudzą, mówi Pan. Ściągnę ich jak owce na rzeź, jak barany razem z kozłami. Hej, Babilon zdobyty i wzięta chwała całej ziemi, Babilon przedmiotem grozy wśród narodów. Morze podeszło pod sam Babilon, przykryło go naporem swoich fal. Jego miasta stały się pustynią, ziemią suchą i stepem, krajem, w którym nikt nie mieszka i przez który nie przechodzi żaden człowiek. I nawiedzę Bela w Babilonie i wyciągnę z jego paszczy, co pochłonął. I już nie będą tłumnie płynąć do niego narody. Padł także mur Babilonu. Wyjdź z jego pośrodka, mój ludu, i niech każdy ratuje swoje życie przed żarem gniewu Pana. Lecz niechaj nie wątpi wasze serce. Nie lękajcie się na wieść słyszaną w kraju, gdy w jednym roku rozchodzi się jedna wieść, a w następnym roku wieść inna, i gwałt panuje w kraju, i władca występuje przeciwko władcy. Dlatego oto idą dni, gdy nawiedzę bałwany Babilonu i cały jego kraj okryję hańbą, i wszyscy jego pobici padną pośród niego. Wtedy wykrzykiwać będzie radośnie nad Babilonem niebo i ziemia i wszystko, co jest na nich, albowiem z północy przyjdą przeciwko niemu pustoszyciele, mówi Pan.
Również Babilon musi upaść za pobitych Izraela tak, jak za Babilon padli pobici całej ziemi. Wy, ocaleni od jego miecza, uchodźcie, a nie zatrzymujcie się. Pamiętajcie o Panu na obczyźnie, a Jeruzalem miejcie w sercu. Wstyd nas ogarnął, gdy usłyszeliśmy o zniewadze i rumieniec wstydu okrył nasze oblicze, że cudzoziemcy weszli do świętych miejsc przybytku Pana. Dlatego oto idą dni, mówi Pan, gdy nawiedzę jego bałwany, a w całym kraju jęczeć będą pobici. Choćby Babilon wstąpił na niebiosa i choćby swoją twierdzę zbudował na niedostępnej wysokości, jednak ode mnie przyjdą do niego pustoszyciele, mówi Pan. Krzyk słychać z Babilonu i wieść o wielkim zniszczeniu z ziemi chaldejskiej, gdyż Pan niszczy Babilon i usuwa z niego wielki gwar, choćby ich fale huczały jak potężne wody i rozlegał się hałaśliwy ich głos, gdyż pustoszyciel przybył do Babilonu i jego bohaterowie zostali wzięci do niewoli, ich łuki złamane. Pan jest bowiem Bogiem odpłaty, On rzetelnie odpłaca. Upiję jego książąt i jego mędrców, i jego namiestników, i urzędników, i jego bohaterów, i zasną snem wiecznym, i już się nie obudzą, mówi Król. Jego imię Pan Zastępów. Tak mówi Pan Zastępów. Mury obszernego Babilonu będą doszczętnie zburzone, a jego wysokie bramy ogniem spalone. W ten sposób ludy trudzą się dla marności, a narody mozolą się dla ognia. Słowo, które zlecił prorok Jeremiasz Serajaszowi, synowi Neriasza, syna Machsejasza, gdy udał się z Sedekiaszem, królem judzkim, do Babilonu w czwartym roku jego panowania. Serajasz był kwatermistrzem. A Jeremiasz spisał na jednym zwoju wszystkie klęski, które miały spaść na Babilon, wszystkie owe słowa napisane o Babilonie. I rzekł Jeremiasz do Serajasza: gdy przyjdziesz do Babilonu, dopilnuj tego, by przeczytać głośno wszystkie te słowa i powiedz: Panie, Ty powiedziałeś o tym miejscu, że je zniszczysz, tak że nie będzie w nim mieszkał ani człowiek, ani bydło, lecz będzie pustkowiem po wieczne czasy. A gdy głośno przeczytasz cały ten zwój, przywiąż do niego kamień i wrzuć go do Eufratu, mówiąc: tak niechaj utonie Babilon i niechaj nigdy nie podniesie się z nieszczęścia, które ja nań sprowadzę. I, mowo, i mozolą się. Dotąd słowa Jeremiasza.